Aloha, nie bądź knur, subskrybuj. Hello, hello widzowie, zrobię wam taki bonusowy odcinek z Dune. Jeśli chcecie bardziej wytłumaczenie z tej gry, to macie w pierwszym odcinku. Ale dzisiaj macie bonusowy odcinek, wiecie czemu? No, spójrzcie sami, coś chyba się zmieniło. Udało mi się przez Voodoo. Tu, co miałem tą ikonkę po prawej stronie, zniknęła. Watermark tak zwany, czyli wodny marker, który mówił o tej aplikacji, skąd ten się to wzięło i jak to się mówi, i w tym Voodoo ogarnąłem sobie nowsze Voodoo i udało mi się ustawić o wiele lepsze ustawienia, nawet na multi, już grałem w multi na świecie, jeszcze taką starą grę dało się na multi grać. Jak ktoś by chciał, to może wspólnie ze mną zagrać, bo no brakuje graczy, ale dzisiaj pograłem sobie z jednym gościem, którego poznałem na Hamachi. <laughs> Po prostu weszłem na Hamachi ten, jak to się nazywa? Hamachi sieć, właśnie od tej gry i gościu po prostu się zapytał, czy gram i mi pomógł wszystko poustawiać. No i gra o wiele lepiej teraz wygląda. Zrobię wam dzisiaj taki bonusowy odcinek, jeśli chodzi o to. Zrobimy bardzo trudną walkę, bardzo dużą ilością botów i pokażę wam, jak o wiele lepiej gra wygląda. Jedynie jest minus to, że jak nagrywacie, to musicie niestety przerwać nagrywanie, jeszcze raz włączyć nagrywanie, bo podczas ładowania wywala was do pulpitu i z powrotem grę załącza. I na multi też tak jest. Więc nagrywanie może się spierdolić, więc <laughs> za przeproszeniem, więc zalecam wyłączyć nagrywanie, zanim naciśniecie play i jak już będziecie w rozgrywce, znowu kliknąć. A, i też mi się udało rozdzielczość bardzo dobrą ustawić, więc nie będę musiał zbytnio przerabiać w postprodukcji. No. Dobra, to zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Właśnie zanim te loading game wam się zapali, to właśnie wywala was do pulpitu. I zauważyłem, że nagrywanie potrafi się zepsuć przez to. I widzicie, o wiele lepiej gra teraz wygląda. Jaśniejsza jest, lepsza grafika, lepsza rozdzielczość, ta co moja jest, a nie jakaś nie wiadomo jaka.
New construction options are now available.
Dzięki temu właśnie, że Voodoo jest o wiele nowsze.
Construction started. Upgrading building.
Teraz będziecie mnie lepiej słyszeć, bo nie opieram się. Dzisiaj mnie aż tak bardzo plecy nie bolą.
Building ready to place.
Oczywiście to nie ma zbieraczek.
Construction options are now available.
Musimy sobie radzić z tym, co mamy. Dam sobie więcej kasy.
Construction started.
20 tysięcy, nie tylko 10 tysięcy. I ciśniemy. Oczywiście wziąłem swoją ulubioną gildię. Przeciwników jest 7 czy 8, bo mogło tam mi się zbagować jeden, więc może być 8. No więc będzie trudna rozgrywka, możemy tego nie wygrać. <laughs> Czyli po prostu będziemy mieć krótki odcinek i tyle. Nic wam nie poradzę. <laughs> Takie bardziej poglądowe, co mi się udało zmienić, no to więc wiecie.
Building ready to place.
Wracałem w tą stronę, bo coś czuję, że w tą stronę bardziej mi się przyda.
New Construction options are now available.
Dobra, trzeba wziąć sobie to najpierw, ulepszyć to.
Construction started. Upgrading building.
Weźmy chyba z 4 czołgi.
Construction started.
Tylko przydadzą.
New construction options are now available.
Już popierdalaczki chodzą.
Building ready to place.
Bierzemy oczywiście gildię.
Construction started.
Z gildii może z kilka czołgów uda nam się zrobić.
Construction started.
One, wiecie, że są strasznie drogie. I patrz, o wiele lepiej modele teraz wyglądają pojazdów.
Throttle to full power. Order. Throttle to full power. Destination. Moving to coordinates. Your order. Moving to coordinates.
Dobra.
Moving to
Ten pojazd jest chujowy na takich zjebków.
power. Destination.
Construction started.
Full power. Moving to coordinates. Destination.
Dobra, ciśniemy. To mi się wydaje, że już wystarczy tych czołgów. Produkujemy to.
Construction started.
To jest podstawa w tej, można powiedzieć, nacji.
Building ready to place. Insufficient power.
Kurde, przecież postawiłem.
Retracts required.
A, no tak, bo przecież dwa są potrzebne na gildię.
Construction started.
Dobra. Ile mamy surowców?
New construction options are now available.
Dobra, ciśniemy z tym.
Upgrading building.
Robaczków się w ogóle nie opłaca, tak jak mówiłem wam wcześniej. Bez sensu są.
Building ready to place. New construction options are now available.
Dobra. Najpierw tu staniemy.
Construction started.
Ma mało ich.
Construction started.
Budujemy z 6. To jest taka podstawa. 6 to już daje sobie radę tam coś walczyć. I widzicie, to jest pod jednostki bardziej. Papa. Ale ja nie lubię jednostkami grać.
Construction started.
Dla mnie są bez sensu. Nie licząc tych... O kurde, nie, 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 nie.
Unit lost.
Ja. Podobne czołgi przyjechały, się wysadziły nawzajem. To jest głupie, że te czołgi mogą strzelać do siebie. Nie powinno coś takiego być.
Construction started.
Yes, human.
Dobra, ty tu popierdzielasz. Bo najpierw trzeba pod obronę iść.
Construction started.
Bo nie wiadomo, co tu się wydarzy. Ile mam? 75 tysięcy. Słabo. Dobrze, to już sta gildia. Wróciła typa od razu, więc nie mamy co produkować. Przydało się trzy faktory zbudować. Albo wiecie co, House of Ix zbudujemy. Żeby mieć tu przewagę.
Yes, human. The guild is always ready.
Tylko tych niestety nie będziemy mogli kopiować, bo wtedy się nie rozłożą, tak jak wam mówiłem, że się nie możecie użyć umiejętności specjalnych w jednostkach. Czyli na przykład jak weźmiecie ten najpotężniejszy pojazd House Harkonnen, gdzie ty zjebie jesteś? Słyszałem cię gdzieś. To nie możecie autodestrukcji włączyć.
Gdzie popierdalasz? Dopiero budują.
Ready to strike.
A, zapomniałem, że oni z dołu atakują. Dawno nie gram w tą mapę.
Building ready to place.
Dobra, dawaj House of X.
Insufficient funds.
Tam gdzieś słyszałem.
New construction options are now available.
Co tu się dzieje? Są, widzę. Nie to, kurde! Wiedziałem, że będę się mylił. Zaraz mi czołg zniszczy.
Unit lost.
Wiedziałem. Dobra, uciekamy.
Insufficient funds.
Już nam się kasa skończyła. Już zjebki przyszły.
Is always ready. I hear the
Dobra, to tych łatwo omijać. Czekacie na umiejętność, jak się wam naładuje. I napierdzielacie. Nie wolno wam w miejscu stać przy nich. Łatwo unikać w ten sposób te czołgi. Gdzie? Gdzie? Po co? Dlaczego? W którym miejscu?
The base is under attack.
Kurde, wszyscy mnie atakują. To co szczerze, że to będzie szybka rozgrywka.
Unit lost.
No nie!
Cooperate. We will cooperate. We will cooperate. The guild will
W ogóle kilku przyszło i oczywiście mnie atakują.
cooperate. We agree with your suggestion.
To za pięknie było. Dobra, chodźcie. Bo zaraz będzie krucho.
We agree with your suggestion.
Construction started.
We will agree with your suggestion.
No strzelaj w niego, strzelaj, strzelaj, dawaj. Jest.
Construction started.
We agree with your suggestion. Ready to strike.
Dobra, daj też spokój z nimi tutaj, czy bardziej nas atakują.
Cobra unit. Cobra unit. Cobra unit. Cobra unit. Ready to strike.
Ready to move.
Ready to strike. Cobra unit. Ready now in motion.
Construction started.
Ready to strike. Cobra unit. Cobra unit. Cobra unit. Now in motion.
Dobra. Lepiej tam też jakąś obronę ustawmy.
Strike. Position marked.
Tym bardziej, że już słyszę zjebków. Jak tuptają.
Construction started.
Nie, robaczku!
Detected.
Musiałeś.
Ready to strike. Sensors locked on.
Construction started.
Widzicie, tak się usuwa liczę.
Cobra unit. Cobra unit. Now in motion. Yes,
Gdzie popierdzielasz? Widzę cię. No, jest niestety bardzo odporny na elektryczność.
Ready to strike. For the guild. For the guild.
Jak oni będą więcej z nich produkować, to będzie przekichane. Dobra, musimy sobie zrobić X-ów trochę.
Construction started.
Żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse.
Upgrading building.
Bo wszyscy naraz się rzucają.
Insufficient funds.
Już nam się kasa skończyła.
On hold.
Dobra. Tego możemy na razie zrezygnować.
Cancelled.
Position marked.
Czołgi już się nam nie robią.
Construction started. On hold.
A ja całkowicie kasę straciłem.
The base is under attack.
O ty łajzo. Niewidzialna.
Unit lost.
A, to nie rozłożyłem. Składa się.
Insufficient funds. Unit lost.
Co to ma być? Zabić go szybciej.
Unit lost.
Yes, human. For the guild.
Insufficient funds.
Kurde, to jest coraz bardziej krucho.
Leech larva detected. Leech larva detected.
Musimy jakiś słaby pojazd zrobić dla ściągania tych liczów.
Construction started. Cancelled. Insufficient funds.
Dobra, dawać mi tego. Następnie zróbmy więcej czołgów.
Construction started.
Chodź, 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 potrzebny jesteś.
The Guild is always ready.
Nie. Dobra, ściągnięty. A, i jak macie licza na tym pojeździe, to nie możecie się złożyć ani rozłożyć, ani złożyć.
The base is under attack. The base is under attack.
O, znowu licza.
Base is under attack.
Spierdzielaj mi stąd. Ściągnij tego licza.
Insufficient funds. Leech larva detected.
O kurde, zaraz was jebnę.
Leech larva detected.
Co chwilę te licze. Chodź tu. Ściągaj go.
Insufficient funds.
Znowu lezie. Ja pierdzielę, ile was. Dobra, ty się chowaj, bo ty jesteś potrzebna na co innego. <laughs> Nie, o, dobra.
Insufficient funds.
Nie, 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 nie. Dobra, wy może się przestawcie na tą stronę, bo zauważyłem, że mnie z tej strony atakują.
Complying. Ready to move.
Ty trochę źle stoisz, będą cię strzelać.
Funds.
Kurde. Napraw to.
On hold.
Spier, papier.
Leech larva detected.
No, liczu jeden, wypadł mi stąd. Ja po trójkę chyba dam. O, zabiłem go przy okazji. Okay. Dobra, musimy trochę mapę pozwiedzać, żeby wiedzieć, skąd wróg najbardziej nadchodzi. Weź to sobie. Niestety poziom, nie kasa.
Construction started.
O nie, nie, nie.
Generator.
Zostaw go!
Construction started.
Ready to strike. Position marked.
Pierdzielone bobki co chwilę przejeżdżają mi tu.
Leech larva detected.
O, samo się strąciło, dobra. Mi się podoba, jak samo się wszystko dzieje. Jeszcze z tymi przyszli. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ready to strike. Unit ready to strike. Ready to strike. Ready to move. For the guild. For the guild.
No i mają przeklikane. Oni kurde mają... Wylosowali mi takie miejsce, że oni tu sobie chodzą między sobą. Za chwilę ja jestem głównym atakowanym. Zostaw mi tego robaczka.
Construction started.
Kurde, czołg jest rozwalony, jeden. Kurde, niestety nie mam jak się naprawić.
Upgrading building.
Dobra, dawajcie to. To się bardzo przyda.
New construction options are now available. The base is under attack.
Nie ma wybuchania mi pod nosem.
Construction started.
Dobra, to uciekaj. Ty może się tu lepiej przestaw. Nie, tu, tu. Kurde. Albo im się kasa skończy, albo mnie rozwalą. Jest jedna z tych opcji.
Construction started.
Nie aż tyle.
Cancelled. Construction started. Leech larva detected.
Ten ma też problem z celowaniem, to podchodzicie od razu, niszczycie go. Zostaw go, zostaw go, zostaw go. Gadzina podła. Dobra, jest. Mam 64 tysiące, trochę za mało.
Construction started.
A, to będzie rozłożony, sorry.
Construction started.
Kurde, nie zauważyłem.
Construction started.
Szybko, szybko, póki nie rozwalił go. Dobra, naprawiony. Ja mam dziwny sposób naprawiania.
Larva detected.
Dobra.
Projector operational. Coordinates received.
Ty chodź tu lepiej.
Coordinates received.
Się nie zniszczyli.
Projector operational.
Też.
Instructions.
Construction started.
Dobra, czołgi się już naprawiają.
Instructions are required.
Tu jedź. Kurde, poblokowaliście się.
Projector operational. Coordinates received.
Dobra, was trzeba przestawić. No, powinien przestawić.
Insufficient funds. Cancelled.
Czołgu trzeba zrezygnować.
Need coordinates received. Duplication mode. Need operational. Processing instructions.
Serio, zaraz mi czołgi. Ja się chyba teleportować nie mogę przez to.
Construction started.
Projector operational.
The base is under attack.
Gdzie? Co? Jak? Po co? Przesuń się. Trzeba pilnować bardzo. Ich nie rozłożyłem. Teraz przez swoją głupotę stracę czołg.
Unit lost.
Wiedziałem.
Dobra, więcej czołgów.
Construction started.
Się ulecz go. Nie ma tak dobrze. Dobra, uleczony. Dobra, chowaj się. Może się przydać.
Projector operational.
Construction started.
Duplicate operational.
Ready to strike. Position. Mark.
I
For the guild. For the guild. For the guild. For the guild. The guild will triumph.
Dobra, mamy armię już. Taką trochę podrabianą mamy. Nie narzekajcie. Dobra, zwiedzamy. Trzeba już jakiegoś wroga pokonać, bo jak tak dalej pójdzie, to nas rozwalą.
Construction started.
No i właśnie jak wroga też dotkniecie, to też się ten sztuczny pojazd rozwala. Taki minus niestety ich. Jeden! Kurde! Straciłem prawdziwy. Dobra, spadamy. Dwa mi tylko zostały. To niezbyt dobrze. Trzeba wyprodukować więcej. Gdzie nas najczęściej atakują? Tu. Widzę. To czołg się dopiero co palił.
Instructions are required.
To czwórkę was.
Duplication sequence initiated. Duplication sequence initiated. Duplication sequence initiated. Duplication sequence initiated.
Construction started.
Dobra, chodźcie tu, bo się już poblokowaliście.
Need input. Duplicate operational. Duplicate operational. Sequence initiated. Duplicate operational. Duplication sequence initiated.
Dobra, mamy armię. To może to lepiej stań.
Your orders? Ready to strike.
Tu ktoś nie rozłożony, to nie rozłożony. Im więcej macie w oddziale jednostek, to tym słychać bardziej, jak gadają właśnie te swoje kwestie.
Ready to strike.
Construction
Macie, widzicie, macie już taką armię i słyszycie to? Jak głośniej mówią? Hold the guild i słuchać więcej głosów tam. Dobra. Ci byli irytujący. Dobra, oryginałów nie możemy stracić. Uciekamy.
Construction
Już się.
Instructions are required.
Dobra, to mamy już dosyć dobrą obronę. Ty się to lepiej przestaw. Ty nic nie robisz praktycznie. Może bliżej się przestaw, bo w pierdziel zostajesz co chwilę.
Position marked. Cobra unit. Cobra unit. Position marked.
Przez to, że jesteśmy jako główny cel ich.
Need input.
Ty się lepiej przestaw.
Instructions are required.
Więcej czołgów.
Duplication sequence initiated. Duplication sequence initiated.
For the guild. Yes, for the guild. For the guild.
The guild will triumph. The guild will triumph. The guild will triumph.
For the guild. For the guild.
Instructions are required.
Target acquired.
I pamiętajcie, kopiujcie zawsze od oryginału, bo wtedy ma mniej więcej podobne obrażenia. Jak będziecie kopiować od kopii, to niestety zostaną pomniejszone jeszcze bardziej. Jak kopiujecie jeszcze od kolejnej kopii, to zostaną jeszcze bardziej pomniejszone. Tak działało, nie wiem, czy to nadal tak działa, ale bo był patch specjalny, ale z tego co wiem, to tak działa. To najlepiej mieć zawsze oryginał, z którego kopiujecie. Wiesz to? Dobra, widzimy całą mapę, więc jak widzimy całą mapę, to by się... Nie, to. Nie mamy kasy w ogóle. Teraz mamy. Więcej tych czołgów prawdziwych. Dobra, jedziemy. Ci są do rozjebania już, widzę. Oni tylko będą w stadzie jednostki produkować. Serio? Wieżyczka się też liczy? Kurde! Oryginał straciłem. Czekaj. O! Gdzie wy jedziecie? Gincie głupio. Dobra, naprawcie się. Jesteś sztuczny? Nie wiem, bo te pojazdy tak się świecą, to nie wiem, czy on jest sztuczny, czy prawdziwy. Dobra, tam mamy na szczęście już spokój z tamtej strony. Wiedziałem.
Projector operational.
A, ten sztuczny. Bo tamten się jaśniejsze zrobił. Nie, to jest prawdziwy.
Duplication operational. Initiated.
Dobra, ruszcie się tu.
Instructions are required. Duplicate operational.
Oczywiście, o, pokażę wam to, co mówiłem.
Input. Duplication sequence initiated.
Kopiujecie go?
Processing instructions.
I nie da się go już rozłożyć.
Coordinates processing instructions. Orders.
Więc nie opłaca się w ogóle kopiować jednostek, które mają jakieś...
Are required.
Tylko polegają na umiejętnościach specjalnych swoich. Bo to jest bez sensu.
Duplication sequence initiated. Duplication sequence initiated.
Dobra, jedziemy. Mamy w miarę potężną armię. Samych duchów, ale nieważne. Tak, gdzie są śmieci? Do wyniesienia.
To oni się wszyscy już poniszczyli? Aha! Tak. Wszyscy się już poniszczyli. Tylko ci przetrwali. Okej, czyli obrona, to była bardziej obrona. <laughs> Na to wygląda. Broniliśmy się przed wszystkimi przeciwnikami, się poniszczyli.
Construction started.
I śmieciu? Dobra, na szczęście podjechał do oryginału. Bo inaczej by mi poznikał wszystkich. Do budynków jak podjeżdżacie, to nie znikają. No.
Insufficient funds. Victory is yours.
I zwycięstwo. Tadam. Taki bardziej odcinek mieliśmy pod obronę. No i po właśnie pod koniec rozgrywki jest tak, że też właśnie was wyrzuca do pulpitu i tak dalej, więc możecie mieć tam straszny tam dźwięk trochę zepsuty pod koniec. Tego się niestety nie da naprawić już w postprodukcji, znaczy ja nie potrafię. Więc to. Macie, tak było z tym. Z tymi wszystkimi wynikami, najmniej straciłem, najwięcej zabiłem i oni po prostu sami się powybijali. No, lepiej dla mnie, bo nie musiałem się z nimi męczyć. Dobra, trzymajcie się. To nie wiem, czy będzie więcej odcinków z tej gry, może jak będę grał z widzami, to nagram. Widzami lub tam innymi osobami. Trzymajcie się.